Rozpoczynamy program Gość Dnia Radia RSC. Dzisiaj Państwa, także moim gościem jest Agnieszka Skoczek, osoba, która dużo wie na temat filmów bardzo wartościowych, ale dzisiaj będziemy mówić o bardzo, bardzo wartościowym wydarzeniu, które już zrosło się na stałe, jeżeli chodzi o filmowy krajobraz Skierniewic, chodzi o festiwal TOSIEK. Witam Cię serdecznie.
Dzień dobry, hej.
Powiedz mi, co nowego nas czeka, jeżeli chodzi o tegoroczną edycję tego wydarzenia?
Myślę, że dużo nowości. Przede wszystkim jakby duża gama warsztatów, która z jednej strony się już odbyła, inna jest w trakcie, a jeszcze inna będzie się odbywała już w trakcie samego festiwalu, bo już za nami warsztaty animacji poklatkowej, mamy piękne intro festiwalowe, którym się chwalimy. Właśnie w trakcie jesteśmy warsztatów krytyki filmowej i one mają swoją kontynuację już w trakcie festiwalu. Powstanie gazetka festiwalowa, więc młodzież uczyła się takich podstaw krytyki filmowej, jak przeprowadzić wywiad z twórcą, jak potem ten wywiad spisać, jak ta gazetka w ogóle będzie wyglądała, no i potem realizacja całej gazetki i redakcja gazetki festiwalowej będzie miała swoje miejsce już w trakcie festiwalu. No i też w trakcie 21 października odbędą się warsztaty pisania scenariusza. Więc to tak, warsztatowo w tym roku bardzo dużo, ale też mamy taką super nową rzecz, która się nazywa w salonie Pana Tośka, czyli zeszłoroczna domówka, która w tym roku dostała nową przestrzeń, bo ten salon Pana Tośka urządziliśmy w sali Strakacza i tam powstała taka sala multimedialna, w której troszeczkę jest tak domowo, ponieważ stanęły w tym miejscu eksponaty, meble, przedmioty różnego rodzaju, które mogły być w mieszkaniu Antoniego Nurzyńskiego. Są to przedmioty z lat 60., 70. Tutaj ogromne ukłony dla Akademii Twórczości, gdzie pani Aneta Kapelusz i pani Małgosia Szpunar też pomogły nam te przedmioty dobrać. Więc wchodzimy trochę tak, jakbyśmy odwiedzili Antoniego Nurzyńskiego w mieszkaniu. Tam jest aparat fotograficzny, tam jest też lampa, powiedzmy, że taka z planu filmowego, tam jest maszyna do pisania, makatki ze zdjęciami, też takie werki z planu filmowego, na którym jest Nurzyński z reżyserami, z aktorami, ze światłomierzem przede wszystkim, bo to było jego główne narzędzie pracy. Więc ta przestrzeń jest stworzona też tak, żeby nie zamykać Antoniego Nurzyńskiego w żadnej gablocie, żeby nie był obiektem muzealnym, tylko raczej właśnie jakimś takim duchem unoszącym się w tej przestrzeni, że trochę wchodzimy i poznajemy Nurzyńskiego z różnych elementów, które są tam w tej przestrzeni. Wydrukowaliśmy też fragmenty wypowiedzi Antoniego Nurzyńskiego dla czasopism filmowych, między innymi dla filmu z lat właśnie przełomu lat 60. i 70., gdzie generalnie mówi też o trudach, znojach pracy operatora filmowego, o tym, jak lubi fotografować bardziej w przestrzeni zamkniętej niż w plenerze. No takie różne ciekawostki, żeby właśnie poznawać go od tej strony. A nazwałam tą salę też multimedialną, dlatego że na ekranie W salonie Tośka wyświetlamy taką zapętloną prezentację. Są to 3 filmy, które wybraliśmy tak po prostu poglądowo, 3-minutowe fragmenty, w których też chcemy pokazać, jak Antoni Nurzyński operował kamerą, tak? Jakie kadry stosował, w jaki sposób ustawiał aktorów, więc to tak dla zapoznania się też z jego warsztatem.
Ja myślę, że tutaj można powiedzieć jedną rzecz, że jeżeli ktoś obejrzy jakieś filmy z lat 60. czy też 70., to zobaczy, że te domówki były naprawdę pierwsza klasa. Cieszę się, że Tosiek nie jest zamknięty w mauzoleum, że on po prostu pokazuje to wszystko. Natomiast wspomniałeś na temat tych warsztatów. Te warsztaty są stricte nakierowane na uczestników. Podejrzewam, że młodych uczestników. Co oni odkrywają w Nurzyńskim, jeżeli chodzi o to? Przecież tego Tośka już mamy wiele lat. Wiele osób się przewinęło przez to wydarzenie, bo ja cały czas mówię, to nie jest festiwal, to jest wydarzenie po prostu. I oni za każdym razem coś nowego odkrywają?
Taki jest zamysł.
Mhm.
Tak chcielibyśmy to, żeby tak było. O tych warsztatach, o których wspomniałeś, tak, skierowaliśmy je do młodzieży w wieku 15-19 lat. I o ile te warsztaty z animacji poklatkowej były mocno też związane z postacią Nurzyńskiego, ponieważ to festiwalowe intro, które miało powstać, które miało być produktem tych warsztatów, no właśnie miało być inspirowane Nurzyńskim jako twórcą, jako operatorem, jako twórcą zdjęć filmowych. I tutaj prowadząca warsztaty Zuzia Szor, studentka Łódzkiej Szkoły Filmowej, też miała takie zadanie, żeby o Nurzyńskim poczytać, też udostępniła mi wszelkiego rodzaju materiały, które posiadam i też miała to przekazać młodzieży tak, żeby gdzieś tam mogli się właśnie zainspirować jakimś fragmentem filmu. Też takie fragmenty Zuzia pokazywała na tych warsztatach, żeby też w tym intro oddać pewien rys twórczości. No wiadomo, że to jest bardzo trudne do przekazania, szczególnie, że to intro trwa bardzo, bardzo króciutko, ale tak, gdzieś tam właśnie chcemy, żeby Nurzyński był pewnym inspiratorem, żeby zaciekawiał, a niekoniecznie, żebyśmy uczyli się o nim, uczyli. No, mówili o tym tak, encyklopedycznie, urodził się, żył w Skierniewicach i tyle, tak?
Encyklopedycznie, prawda?
Więc chodzi o to, żeby bardziej inspirował twórczo, właśnie od strony takiej warsztatowej, technicznej. Spojrzenie przez, jakbyśmy trochę tak patrzyli spojrzeniem Nurzyńskiego na rzeczywistość, przez właśnie pryzmat kamery i tego, w jaki sposób on tą rzeczywistość nam pokazywał w filmach, więc to gdzieś tam jest taki zamysł. Jak...
Właśnie zauważyłem, że mogłabyś godzinami na ten temat rozmawiać.
<laughs>
Ja chcę nawiązać do kolejnego novum, które się pojawia, ponieważ macie wspaniałego mecenasa.
Ministerstwo.
Tak, tak. W tym roku właśnie całe to bogactwo programu odnosi się do tego, że 12.
Mhm.
Mały Festiwal Filmów Polskich TOSIEK otrzymał dofinansowanie od Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego. I też dzięki temu możemy ten program w tym roku tak bardzo nasycić wszelkimi wydarzeniami, bo też między innymi w sobotę odbędzie się też koncert polskich piosenek, piosenek z polskich filmów, o tak, który przygotowała ze swoimi podopiecznymi Aneta Figiel.
Mhm.
I ten program muzyczny uświetni galę wręczenia statuetki, bo w tym roku też dzięki dofinansowaniu udało się zaprosić do współpracy lokalnego artystę, pana Włodzimierza Wasilewskiego, który zaprojektował nam statuetkę. I ta statuetka w tym roku będzie miała swoją premierę, ale też już stanie się statuetką festiwalową. Po prostu z roku na rok będziemy ją już powielać, tak, jeśli dobrze się wyrażam w tym momencie, ale chodzi o to, żeby to była już po prostu festiwalowa statuetka, ta zaprojektowana przez pana Wasilewskiego.
I kto by pomyślał, że przy 12 edycji dopiero się dorobiliście swoje statuetki, intro, bo to intro podejrzewam, że też będzie już wam chyba towarzyszyć. Czy to będzie taki jednorazowy strzał?
Nie, intro dotyczy tylko tej edycji, a statuetka już zostanie z nami na zawsze. <laughs>
Jakie filmy przygotowaliście? Wiadomo, że mówimy o domówce, która z pewnością wielu osobom się spodoba.
Tak, bo domówka, tak, najpierw jest salon pana Tośka, a w sobotę wieczorem już po wręczeniu statuetki, po całej tej gali oficjalnej, po podziękowaniach i emocjach z tym związanych, zaprosimy wszystkich właśnie na domówkę do tego salonu Tośka. I tam też będziemy jeszcze oglądać film zwycięski, ale to też już będzie taka domówka, czyli już bardziej impreza, żeby się spotkać, pogadać jeszcze i gdzieś już złapać oddech po wszystkich tych emocjach.
Co zobaczymy?
A co zobaczymy, tak.
Mhm.
Więc cieszę się bardzo, bo jakby główna część festiwalu, czyli te pierwsze pokazy takie, powiedzmy, otwarcia, to są pokazy mocno przedpremierowe.
Mhm.
Bo film W nich cała nadzieja, który zobaczymy w czwartek o godzinie 18:00, wchodzi do kin bodajże dopiero w listopadzie, ale to też jest z mojej strony takie trochę przewrotne, ponieważ jeszcze nigdy chyba w historii festiwalu TOSIEK filmem otwarcia nigdy nie był film science fiction. A bardzo mocno kibicuję w ogóle kinu gatunkowemu, polskiemu kinu gatunkowemu, więc pomyślałam sobie, że dlaczego nie.
A film ten w Gdyni, na festiwalu w Gdyni był pokazywany w konkursie mikrobudżetów i został też wyróżniony tam, dostał nagrodę dla klimatycznego filmu. I w ogóle tak jakby w kontekście wydarzeń, które mamy teraz, którym żyje cały świat, jakby gdzieś tam jest też takim dobrym komentarzem. I proszę się nie zrażać, że to jest science fiction, że jednym z bohaterów jest robot i tak dalej, bo to wszystko jakby w swoim wydźwięku jest bardzo, bardzo ludzkie. I też zapraszam, bo scenografia do tego filmu, kostiumy, jakby ilość skojarzeń i cała gama filmów, które nam przychodzą do głowy, kiedy oglądamy, jakie inspirowały pewnie reżysera, to jest naprawdę mistrzostwo świata. Więc serdecznie też na niego zapraszam. A Imago z kolei, czyli ten piątkowy seans, no to tutaj już w ogóle jestem przeszczęśliwa, że udało się, bo jeszcze nie dodałam, że w czwartek też po seansie naszym gościem będzie reżyser filmu W nich cała nadzieja, czyli pan Piotr Biedroń. A spotkanie poprowadzi Michał Milka-Milczarek, sekretarz zarządu Cechu Fantastyki Skierkon. Więc w porozumieniu z Cechem Fantastyki też jeszcze mamy takie super wydarzenie. I w piątek z kolei Imago, czyli film, który na festiwalu w Gdyni zdobył Srebrne Lwy i to jest naprawdę mega przedpremierowy seans. I też udało mi się zaprosić na spotkanie reżyserkę Olgę Chajdas i po seansie to spotkanie z kolei poprowadzi Łukasz Saptura. I tutaj z kolei jest to bardzo artystyczne kino, kino zanurzone w muzyce punkowej, takie skojarzenia, które mi przychodziły do głowy podczas seansu, to takie, nie wiem, pierwsze koncerty Maanamu i Kory, albo też Joy Division na przykład i Ian Curtis. Więc to jest taka no, niesamowita opowieść też o wolności, o chęci wyrażania siebie i tutaj bardzo wyrazista kobieca bohaterka, która gdzieś tam cała ta historia jest oparta o autentyczną biografię, to wszystko pewnie w trakcie też rozmowy z reżyserką wyjdzie na jaw, ale też zanurzona w niesamowitych oparach dymu papierosowego, który tam się sączy non-stop. Więc to jest niesamowicie też klimatyczny film i bardzo serdecznie go Państwu polecam, no bo to też taka gratka, żeby go zobaczyć tak bardzo wcześnie, przedpremierowo, no bo po to też są festiwale, żeby widzieć coś wcześniej niż inni. Także tak będzie wyglądały te dwa pierwsze wieczory. Sobota, no to już jest taki czas na podsumowania konkursu krótkich metraży, wręczenia statuetki, no właśnie ten koncert, o którym mówiłam, no i potem domówka u Tośka, a niedziela taka bardziej familijna, bo zaczynamy rodzinnym porankiem w kinie o 11:00, tutaj zestaw takich zestaw seriali, odcinków seriali polskich oczywiście, Smutaski i Wesołki. Taki jest temat i te odcinki seriali są właśnie tak połączone pewnym takim tematem, Smutaski i Wesołki, więc też za każdym razem będziemy mieć do czynienia z innym bohaterem, inną animacją, ale to jest bardzo, bardzo fajny seans, już nieraz go grałam też w ramach rodzinnego poranka, w sensie takim, że to już jest kolejny zestaw, jakby za każdym razem jest inny temat, ale bardzo dobrze się też współpracuje z producentami, dystrybutorem tych animacji, więc zapraszam serdecznie. A potem filmy, które możliwe, że już zostaną obejrzane wielokrotnie, no bo tak jak Chłopi już przecież w Kinoteatrze Polonez mieli swoją premierę 13 października, ale u nas jeszcze na festiwalu też się pojawią z racji tego, że też w programie, który sobie założyliśmy i z którym też startowaliśmy w konkursie o ten grant w ministerstwie, była taka pozycja jak współczesna ekranizacja literatury. No i tutaj Chłopi są idealną propozycją, dlatego też przed seansem w ramach współpracy z Miejską Biblioteką Publiczną imienia Reymonta Agnieszka Kutermankiewicz właśnie o tych kontekstach i o tych połączeniach literatury i filmu powie. A zakończymy wszystko kinem szpiegowskim, czyli najnowszym filmem Jana Holoubka Doppelganger Sobowtór. I tutaj o tle historycznym powie Łukasz Saptura, dziennikarz, historyk. I tak to się zakończy.
Dodajmy tylko, że oczywiście będzie Miejska Biblioteka imienia Reymonta przy ulicy Reymonta 33.
<laughs> Reymonta.
Szanowni Państwo, jeżeli miałbym powiedzieć, jak wygląda dziesiąta muza, to bym powiedział, postać Agnieszki Skoczek idealnie oddaje i gestykulację, i żywiołowość, jeżeli chodzi właśnie o tą muzę, która ma w sobie złoty, srebrny ekran. Agnieszka Skoczek o Tośku dzisiaj rozmawiała. Przypomnę tylko, że wszystko jest organizowane przez Centrum Kultury i Sztuki w Skierniewicach. Dziękuję.
<laughs> Dziękuję.